Combo.
No, to było takie combo.
To trochę krwi zostało.
Dobra. To nie jest krew.
A co to jest?
Nie wiem. No i no, co możemy zrobić w ogóle? Bo nie mamy jedzenia, jak my tam pójdziemy do tej kopalni, to umrzemy.
W sumie racja. Ziemniaki, kurde. Masz e, kości?
Yy, nie, zużyłem wszystkie, żeby psy zdobyć. To jest sześć, sześć kości masz.
Dobra, mam, mam, mam. E, ta, ta skrzynka mi się bardzo podoba. Jestem bardzo wielkim fanem tej skrzynki.
Która to? Która to?
Ta.
No fajna, nie?
No w sumie.
Może trzeba więcej craftingów <laughs> tutaj zrobić.
Teraz zobacz, chodź.
Czekaj, bo ja chcę sobie zrobić ten, jak się to nazywa. Trochę kilofów, nie?
Trochę kilofów. <clears throat> Dobra, e,
Nie no, zrobię sobie z dwa.
pomysł jest taki, żeby wykorzystać ma, ma, ma magię tej mąki i zrobić to.
Ja ty masz czapkę?
Boże. Nie. E, nie, nie mam.
Zrobię. To ci zrobię.
Jak ja to robiłem? Co jest? Co?
Brat.
Hmm.
Trzymaj. Dobra.
E!
Czemu to wyrzuciłeś, no?
No nie, nie, nie wiem, spada, <laughs> wypada mi z ręki.
<laughs> No tak, myślałem, że nie chcesz.
Oddaj moje ziemniaki, widziałem to.
Człowieku, nie mam żadnego ziemniaka.
No to dobrze.
Ty chory.
O Jezu, mam za mało mączki kostnej, no. I strasznie mało craftingów mamy, no.
Robić więcej?
No zaraz zrobimy. Znaczy, znaczy...
Nie no, walić te craftingi. Nie mają znaczenia.
No
O, trzeba zrobić diamentowy kilo, to jest primo pierwsze. Człowieku, ty jesteś chory.
za to, co powiedziałeś.
Ty się poś... się...
Za to, co powiedziałeś o craftingach. Nie ma znaczenia.
Co ja? No i, ale, czy, dobra.